Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kwietniowym filmie po krótkiej przerwie. Śnieg już stopniał, jak widzicie, kwiatki spod śniegu wyszły, wyglądają bardzo ładnie. Tutaj akurat mamy stokrotki, nic im się nie stało. Ciekawa jestem, czy u Was też było sporo śniegu, bo u mnie nawet daliśmy radę zrobić porządnego bałwana. Śniegu było mnóstwo, no ale na szczęście w 2 dni i po śniegu. Moi drodzy, w dzisiejszym filmie chciałam Wam pokazać co nowego w ogrodzie oraz pokazać Wam roślinki do oczka wodnego, które zakupiłam i które właśnie będę wrzucać do oczka wodnego, ponieważ te śniegi, które były, troszkę pokrzyżowały mi plany i musiałam wstrzymać się z roślinkami wodnymi i przetrzymałam je w domu. Troszkę podrosły, zaraz Wam wszystkie pokażę. No i pokażę, co jeszcze się dzieje w ogrodzie, co wychodzi. Tutaj widzicie już bardzo ładne i duże wychodzą czosnki. Są to czosnki ozdobne, mają już około 30 nawet centymetrów. Pierwszy raz u mnie w ogrodzie, więc szczególnie tak skupiam się na tych roślinach, które mam pierwszy raz. Pokażę Wam także pustynniki, zaraz tam podejdziemy i zobaczycie, jak bardzo ładnie podrosły już. Także zapraszam na film. No to podejdziemy sobie teraz do wspomnianych wcześniej pustynników, czyli igieł Kleopatry. U mnie są one pierwszy raz, bardzo mi się spodobały, widziałam je na żywo u pana w ogrodzie i stwierdziłam, że muszę to mieć. Ja je lekko okrywałam na zimę, ale naprawdę bardzo, bardzo lekko, tylko narzuciłam, jak widzicie tutaj, <clears throat> jakimiś gałązkami świerku. Teraz prezentują się tak, jak widzicie, mamy początek kwietnia. Są stosunkowo, <clears throat> powiedziałabym, duże. Tak jak pan mówił, od którego kupowałam właśnie te bulwy, te pająki, takie, bo one przypominały trochę pająki, pokazywałam na <clears throat> jesiennych filmach. Już prezentują się bardzo ładnie, są dosyć spore. Mam dokładnie 5 sztuk, zaraz Wam pokażę wszystkie. One oczywiście, była ich różna wielkość, więc teraz tak samo widzicie ich różną wielkość. Te na przykład są tutaj, widzicie, nieco mniejsze. Także będę mieć też porównanie. I jeszcze piąty dopiero wychodzi. Też Wam chętnie go zaraz pokażę. Tutaj mi wychodzi brunerka, bardzo ładnie już bylina. Też się fajnie już prezentuje. Listeczka bardzo ładnie. W ogóle wszystko, mam wrażenie, podrosło po tym śniegu, także ten śnieg nie był aż taki zły, bo nic się strasznego nie stało. O, i tutaj mamy kolejnego pustynnika, który dopiero wychodzi sobie z ziemi. Pustynniki, jak sama nazwa wskazuje, nie lubią zbyt mokrego podłoża, absolutnie, bo mogą przez to przegnijać i nic z tych bulw po prostu by nie wyszło. Natomiast podłoże bardziej suche, gdzieś, gdzie nie zalewają, po prostu gdzieś, gdzie nie jest zalane, Co jeszcze ważnego? Ważne jest też, aby gleba była w miarę żyzna. To, że te kwiatostany są tak ogromne, nawet do 3 metrów, to też znikąd się, że tak powiem, nie bierze, bo aby taka roślina urosła naprawdę duża, to też musi mieć siłę i musi być solidnie i nawożona. No i gleba też powinna być w miarę żyzna. Nie oszukujmy się. Ja jestem z nich bardzo zadowolona póki co. Zobaczymy, czy zakwitną. Myślę, że ten duży to powinien dać radę i już powinien zakwitnąć. Oczywiście będę Wam systematycznie pokazywać, jak one sobie u mnie radzą w ogrodzie. Moi drodzy, jeśli chodzi zaś o roślinki cebulowe, one się wszystkie powoli już coraz bardziej rozkręcają. Pokazywałam Wam ostatnio, że wreszcie mi zaczęły kwitnąć krokusy. U niektórych po prostu pewnie już przykwitły dawno. No u mnie tutaj pod tym solidnym krzewem sosny dopiero, jak widzicie, niedawno zaczęły kwitnąć. Potem im śnieg trochę przeszkodził, ale największej krzywdy im nie zrobił. Te białe pięknie nadal kwitną. Dosłownie parę cebulek, a już jest efekt. No i teraz Wam pokażę moje ulubione krokusy. Ulubiony kolor przede wszystkim, które już mam tutaj drugi rok. Podejdziemy może z tej strony. Wsadziłam je nie tak gęsto, one się po prostu teraz już, jak widzicie, rozrosły. Dosłownie same kwiatki, mało co widać. Liści, jeden wielki kwiat. One za chwilkę tutaj będą miały troszkę więcej słońca, więc jeszcze bardziej się otworzą do słoneczka. No przepiękne krokusiki. A teraz mamy bratki, które sobie rosną w gazonach, no, które już wsadziłam w marcu. Nic im, jak widzicie, śnieg nie zrobił. Kwitną w najlepsze. Po prostu zostały solidnie podlane. Mam tutaj różne kolorki. No i w ten sposób, moi drodzy, pokazując Wam bratki, zbliżamy się do oczka wodnego. Oczko wodne, może przypomnę, zaczęłam w ogóle cokolwiek przygodę z oczkiem wodnym późną jesienią. Wtedy to został tutaj najpierw usunięta solidny krzew irgi, który tutaj sobie rósł, wykarczowany, co zajęło kilka, kilka dni. No i potem wykopany dół na tę nieckę z wodą. Nie było żadnych roślin, więc po prostu niecka teraz została opróżniona i świeża woda dolana. Ja się troszkę już pospieszyłam i wczoraj już wrzuciliśmy z mężem tutaj taki koszyk. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tutaj jest taki kosz, widać go troszkę, gdzie wsadzona już jest lilia wodna. Oczywiście miniaturkowa. Podam Wam nazwę pod filmem, ponieważ nie pamiętam jej teraz.
I tutaj troszkę słońca jest przy tym oczku, jak widzicie teraz akurat jest słońce, także lilia powinna dać tutaj radę. Jest to lilia specjalna do małych zbiorników wodnych, która nie rozrasta się bardzo. Obok, jak widzicie, jest trochę kamieni, które udało mi się jeszcze właśnie robić jesienią. Troszkę trawy wsadziłam. Jeszcze tutaj te oczywiście brzegi będę ciągle czymś nasadzać. To nie jest tak, że to już jest w ogóle skończone. To jest dopiero zaczęte. Kamień tutaj jeszcze pewnie dojdzie. Mamy tutaj tojeść rozesłaną też. Też wsadziłam teraz ją. Świetnie nadaje się ta roślina do maskowania brzegów. Może rosnąć wręcz w wodzie, ale może także rosnąć na glebach suchych. Także jeżeli ktoś ma skalniak, to także może tą roślinę śmiało sobie posadzić. Ja tutaj sadzę, aby troszkę zamaskowała mi te brzegi, bo nie wygląda to ładnie jak na razie. Ale jeszcze tutaj dojdą na pewno i kolokazje, alokazje, no i oczywiście dużo, dużo host. Być może jeszcze więcej traw. Jak widzicie, mam tutaj takie miski. W tych wszystkich pojemniczkach, miskach, wiaderkach wręcz jest woda. Ja już wsadziłam te rośliny do odpowiednich pojemników, czyli koszyków. Ziemia oczywiście glina, którą zamówiłam specjalną dla roślin wodnych. No i oczywiście poszedł też nawóz, tak samo do lilii wodnej. Siedziały tak, ponieważ było na polu bardzo zimno, nie chciałam, żeby one po prostu dostały szoku, kiedy przyszły sobie z jakiegoś pomieszczenia, nie wiem dokładnie gdzie to kto trzymał. No i przytrzymałam je po prostu w chłodnym niby pomieszczeniu, no ale bez mrozu. Przyznam się, że troszkę mi podrosły te rośliny, z czego się cieszę. Potem je wsadziłam, jak widzicie, do ziemi, no i trzymałam w tej wodzie. I teraz pora, ponieważ zrobiło się ciepło, aby je wreszcie wrzucić do oczka i żeby już rosły w miejscu docelowym. I co my tutaj mamy za roślinkę? Tą, co Wam teraz pokazuję, jest tulejnik kamczacki. Roślinka bagienna, która dorasta do 40 cm wysokości i tworzy takie zwarte kępy. Kwiatostany są takie w kształcie kolby białe. Tulejnik kamczacki preferuje stanowiska słoneczne i półcieniste. Jest to roślina w pełni mrozoodporna. Będę pokazywać, jak rosła, a powiem Wam, że u mnie właśnie już sporo podrosła. Obok mamy tak. Jest to rogatek sztywny, który bardzo dobrze natlenia i oczyszcza wodę w oczku wodnym. Ja go wrzuciłam tak do wody, tutaj dosyć płytko ma tej wody. Zaraz go przerzucę do oczka, mam nadzieję, że mu się poprawi. Ponadto mamy tutaj żabi ściek pływający. Ta malutka roślinka, która tutaj właśnie sobie jest. Tak samo wrzuca się ją bezpośrednio do oczka. Filtruje nam wodę.
Teraz mamy tutaj taką gałązkę, jak widzicie, jest to czerwień błotna. Mam dwie sztuki, jeszcze Wam zaczekajcie, pokażę tutaj kolejną, bo jeszcze ją tutaj ustawiłam. Ona nie musi być wsadzona do ziemi, z tego co przeczytałam, wystarczy, że ta góra po prostu wystaje i ona ma dostęp światła, natomiast dół jak najbardziej może być w mule, może być nawet w wodzie. Ona się silnie rozrasta. Tutaj puszcza korzonki, jak widzicie, w bardzo dobrym stanie. Jest to czerwień błotna, tak jak mówiłam. Roślinka, to są właściwie dwie roślinki. Jest to przetacznik bobrowniczek. Och, mamy dlaczego dwie, bo jest jeszcze druga tutaj. Tak samo wsadzona jest w koszyczku. Wzięłam ją do wody. Troszkę mi przymarniała, ale mam nadzieję, że jej się poprawi. Kwitnie na delikatny niebieski kolorek. Roślinka także błotna. Będzie niedaleko brzegów w oczku wodnym moim. Mamy tutaj także niezapominajkę błotną, która także kwitnie na niebiesko i też lubi takie stanowiska bagienne. Mamy tutaj strzałkę wodną. Strzałkę wodną dostałam w postaci takiej cebulki, bulwy, która tutaj właśnie wypuszcza, tak jak widzicie, takie coś maleńkie. Także ja ją wezmę tak, żeby ona miała dostęp tutaj światła. No i ostatnia roślinka, czyli rzęsa wodna. Czyli wydaje mi się, że ta roślinka taka niezbędna w oczku wodnym, aby nadawała, oczyszczała zarówno oczko, jak i dodawała takiej naturalności, że tak powiem. Będzie sobie pływać po wodzie. Zaraz ją bezpośrednio z tej miski, że tak powiem, wyleję do oczka wodnego. No i roślinki zadołowane. Muszę Wam przyznać się, że wzięłam je dosyć wysoko w tych koszykach, jak widzicie tutaj, o, macie tulejnik, ponieważ stwierdziłam, że jeżeli one troszkę podrosną, to wtedy zadołujemy je na półeczkę niżej. Nie chcę je po prostu tak na razie, aby dostały takiego szoku, żeby tak po prostu zakryła je ta woda totalnie. Nie wiem, czy dobrze robię, tak mi się wydaje po prostu. Tutaj mamy niezapominajkę, bobrowniczka, przetaczniczka. Także stwierdziłam, że podrosną wyżej i wtedy pójdą na półeczkę niżej, aby je tak po prostu ta woda totalnie nie zakryła, żeby im dać szansę po prostu podrosnąć. Tak to wygląda na razie. Domek japoński także już jest. Moi drodzy, nie chcę przeciągać, aby ten film był bardzo, bardzo długi, a pewnie się taki zrobi. Napiszcie, jeżeli macie oczka wodne, jakieś wasze porady cenne, które powinnam tutaj jeszcze zastosować. To jest dopiero początek. Roślin tak wydaje mi się, że jest tutaj sporo, jak na taką wielkość oczka. One się będą przecież dopiero rozrastać. Jeszcze ta lilia wodna, która tam siedzi w spodzie. Napiszcie, jeżeli macie jakieś uwagi do mnie. Ja chętnie sobie posłucham. A dzisiaj już z Wami się żegnam, aby nie przedłużać. Trzymajcie się, pięknego dnia Wam życzę, przyjemnej pracy przy roślinkach. Cześć!